Witam, tu Tarot Bez Filtra i dzisiaj będzie astrologicznie i tarotowo. To jest dla znaków wodnych, dla każdego z osobna wyciągnę kartę. Skorpion, ryby, rak. Słuchajcie, księżyc w nowiu nadchodzi. W Polsce on chyba będzie 20 w czwartek najbardziej w swojej mocy. To jest wspaniały czas na to, żeby świadomie manifestować. A te karty dzisiaj Wam podpowiedzą, co jest w Waszym najlepszym interesie, żeby manifestować, bo to, co my czasami chcemy, to nie zawsze jest to, co jest dla nas najlepsze. Więc karty Wam podpowiedzą, co możecie wymanifestować z największym sukcesem. I pamiętajcie o tym, że ta energia, w której my jesteśmy teraz w tym momencie, ponieważ w Skorpionie będzie i Słońce, i Księżyc, i Merkury w retrogradacji, a tam jeszcze w tym całym miksie jest Uran, wszystko się może zdarzyć. Te karty mogą Wam podpowiedzieć rzeczy do manifestowania, które mogą naprawdę pomóc Wam dokonać jakichś głębszych zmian. Nie chodzi tutaj tylko o manifestowanie, wiecie, pieniążki, samochód, bla, bla, bla. Zobaczmy, co powiedzą karty, co jest dla Was najzdrowsze. Może najpierw główny zainteresowany Skorpion. Co powinniście manifestować? Lepsze zdrowie, odzyskanie sił witalnych i jakiś wigor i chęć do działania, bo Wy możecie się czuć bardzo apatycznie. Ja taką energię tutaj odbieram. Dla raka, co najlepiej i najzdrowiej dla Ciebie jest manifestować? Jakąś nową sytuację emocjonalną, która będzie dla Was zdrowa i którą już osądzicie mądrzej. Wejdziecie w to po prostu mądrzejsi, ale to jest też manifestowanie jakiejś zmiany, takiej naprawdę konkretnej zmiany dotyczącej Waszego życia uczuciowego. I dla ryb, co powinniście manifestować w Waszym najlepszym interesie? Nadzieję, to też może oznaczać manifestowanie jakiegoś sukcesu, ale to będzie sukces związany z tym, co naprawdę Wam gra w duszy. Coś, co jest naprawdę, co Wy czujecie, w co Wy wierzycie. I również manifestować udanie się w jakieś bezpieczniejsze rejony w życiu. Jakieś bezpieczeństwo. Szeroko pojęte, w jakikolwiek sposób Wy to rozumiecie. Tak manifestujcie.